Tydzień po premierze w Genewie gościmy dzisiaj w Warszawie premierowy model Crossland X. Widzimy, że ten samochód ma te wszystkie cechy charakterystyczne, które znamy z S U V-ów, z crossoverów. Dla Opla oczywiście bardzo podkreślony grill, ale do tego wzmocnienia zderzaka, osłony, które pomagają, jeżeli wybierzemy się poza miasto, światła, charakterystyczne podwójne skrzydło. Z boku przetłoczenia takie masywne, muskularne, a do tego bardzo ciekawy dach, który dodaje taki ciekawy smaczek stylistyczny, może być w trzech różnych kolorach od nadwozia. Ten samochód jest bardzo przestronny wewnątrz, a na zewnątrz jest bardzo kompaktowy. Jeżeli porównamy z naszym samochodem roku, Astra nowej generacji, ten samochód jest o szesnaście centymetrów krótszy, dziesięć centymetrów wyższy. To daje dużo miejsca, przestrzeni wewnątrz, a jednocześnie bardzo wygodne manewrowanie w mieście. Crossland X oferuje wyjątkowe rozwiązania technologiczne, które nie tylko pozwalają na bardziej komfortowe podróżowanie, ale również podróżowanie staje się dużo bardziej bezpieczne. Chociażby możliwość, aby ważne informacje pojawiały się przed kierowcą na wyświetlaczu head-up. Możliwość korzystania z kamery sto osiemdziesiąt stopni, co jest bardzo wygodne przy cofaniu. Na dłuższej trasie mamy system utrzymania w pasach ruchu, ostrzegania w momencie, kiedy potrzeba jest awaryjnego hamowania, również ostrzeganie o pieszym przed samochodem. No i oczywiście non-stop, dwadzieścia cztery godziny na dobę, opieka asystenta OnStar, który czuwa nad bezpieczeństwem, ale jeśli jest taka potrzeba, również dla nas zarezerwuje hotel. Nasz nowy crossover to nie tylko stylistycznie ciekawy samochód, ale bardzo funkcjonalny i bardzo wygodny. Rodzinny samochód. Rodzinny dla pięciu osób, ale również mnóstwo miejsca na bagaże. czterysta dziesięć litrów to podstawowa wielkość tego bagażnika, to już jest dużo, ale można przesuwając tylne fotele o nawet piętnaście centymetrów zwiększyć do pięciuset dwudziestu litrów. To już jest wielkość typowa dla kombi, a składając tylne kanapy daje nam to tysiąc dwieście pięćdziesiąt pięć litrów. Ogromna przestrzeń do zagospodarowania. Opel Crossland X będzie dostępny z silnikami trzy i czterocylindrowymi, a silniki benzynowe o mocy od osiemdziesięciu jeden koni do stu trzydziestu, silniki diesla od dziewięćdziesięciu dziewięciu do stu dwudziestu. Będzie również wersja tak bardzo popularna w Polsce z instalacją gazową, oczywiście montowaną fabrycznie. Crossland X będzie dostępny w salonach dealerskich w drugiej połowie czerwca, czyli już niedługo, i cena rozpoczyna się od pięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt złotych.